Co do warunku prawdy w definicji wiedzy papież też jest całkowicie skonfundowany. W Fides et Ratio pisze na przykład: nikomu nie może być naprawdę obojętne, czy jego wiedza jest prawdziwa. Co zdaje mi się zakładać, że według niego wiedza może być fałszywa, a nie może. W praktycznie wszystkich mainstreamowych teoriach wiedzy, jak na przykład w naszej klasycznej, wiedza z definicji jest prawdziwa.
Łukasz nie rozumie, że papież mówi językiem potocznym, a nie technicznym filozoficznie. Cytuję. Nikomu nie może być obojętne, czy jego wiedza jest prawdziwa. I mówi, że to błąd, bo wiedza z definicji jest prawdziwa. Ale papież nie pisze w tym zdaniu jak filozof akademicki z podręcznika epistemologii. Pisze dla zwykłych ludzi, nie dla profesorów logiki. W języku potocznym słowo wiedza często oznacza to, co ktoś uważa za wiedzę, czyli przekonanie, które uznaje za pewne. Czyli zdanie papieża można rozumieć tak. Nikomu nie może być obojętne, czy to, co uważa za wiedzę, jest naprawdę prawdą. I wtedy wszystko ma sens. Łukasz popełnia więc błąd kategorii. Ocenia tekst teologiczno-filozoficzny, jakby to był podręcznik logiki. To trochę jak mieć pretensje do poety, że używa metafory. Dalej, Łukasz myli język normatywny z opisowym. Papież nie stwierdza, że wiedza może być fałszywa, tylko że człowiekowi nie powinno być wszystko jedno, czy to, co uważa za wiedzę, jest prawdziwe. To nie jest zdanie opisowe, tak jest, tylko moralne, tak powinno być. To tak jakby ktoś powiedział, nikomu nie może być obojętne, czy jego poglądy są słuszne. Czy z tego wynika, że poglądy zawsze są słuszne? No nie. Tylko że człowiek powinien troszczyć się o prawdę. A więc Łukasz pomylił sens zdania. Dosłownie odczytał coś, co było wezwaniem etycznym, nie definicją logiczną. Następnie Łukasz używa klasycznej definicji wiedzy, ale sam jej nie rozumie. Mówi, wiedza z definicji jest prawdziwa. I to akurat prawda. W definicji wiedzy jest element prawdy, czyli uzasadnione prawdziwe przekonanie, ale to nie ma nic wspólnego z tym, co papież napisał. Papież mówi o człowieku, który może się mylić, nie o pojęciu z podręcznika filozofii. Człowiek może uważać coś za wiedzę, ale być w błędzie. Czyli może mieć fałszywą wiedzę w sensie psychologicznym, nielogicznym. To tak jakby powiedzieć, myślałem, że wiem, gdzie są moje klucze, ale się pomyliłem. Czy to zdanie jest bez sensu? No nie. Każdy rozumie, że chodzi o subiektywne przekonanie o wiedzy, które okazało się błędne. Łukasz udaje, że nie rozumie tej różnicy, choć to banał dla każdego, kto miał zajęcia z filozofii poznania.
Dalej, znów ocenia papieża przez filtr akademickiego czepialstwa. Łukasz próbuje udowodnić, że papież się myli, ale zamiast zrozumieć kontekst, on łapie za słowa i interpretuje je dosłownie, technicznie i całkowicie poza intencją autora. To trochę jakbyś powiedział, to nie jest prawda, że słońce wstaje, bo wiesz, że to ziemia się obraca. Niby masz rację, ale wszyscy wiedzą, o co chodziło. Łukasz jest więc tym typem człowieka, który ma rację tylko wtedy, gdy nikt nie słucha, co naprawdę zostało powiedziane. Ale w tym wszystkim najśmieszniejsze jest to, że on sam mówi coś sprzecznego, czyli wiedza nie może być fałszywa. A chwilę wcześniej sam przyznał, że ludzie mogą mieć błędne przekonania, które uważają za wiedzę, czyli sam właśnie opisał to, co papież miał na myśli. Sam powiedziałeś, że ludzie mogą mieć przekonania z dobrym, średnim albo żadnym uzasadnieniem. Skoro tak, to znaczy, że ludzie często uważają za wiedzę coś, co wcale nią nie jest. Dokładnie to, o czym mówił papież. Czyli nie tylko się z nim zgadzasz, ty go właśnie potwierdziłeś.
Ale zajmijmy się uzasadnieniem. Papież powiedział tutaj, że w życiu człowieka nadal o wiele więcej jest prawd, w które po prostu wierzy, niż tych, które przyjął po osobistej weryfikacji. Po pierwsze, słowo prawd powinno być tutaj wymienione na sądów albo zdań o wartości logicznej, bo przecież ludzie mogą po prostu wierzyć w fałsz, w fałszywe propozycje. <laughs> Jakby znam mnóstwo przypadków, wszyscy moi znajomi chrześcijanie. Ale moim głównym problemem z tym zdaniem jest to, że rysuje tylko dwie kategorie. Rzeczy, w które się po prostu wierzy oraz rzeczy, które osobiście zweryfikowaliśmy. Uważam to za całkowity błąd. Ja na przykład jestem przekonany, że mój brat ma trójnożnego kota o imieniu Trufel. Osobiście nigdy tego kota nie widziałem. Ale mój brat pokazywał mi zdjęcia jakiegoś trójnożnego kota i twierdził, że to właśnie on. I pokazywał to zdjęcie naszym rodzicom, twierdząc to samo. Uważam, że stanowi to wystarczające uzasadnienie, żeby mu wierzyć. Zwłaszcza, że ma on inne koty, które widziałem. I teraz, czy ja uwierzyłem mu tak po prostu? No nie! Mam dobre uzasadnienie, żeby sądzić, że tak właśnie jest. Bo to, co osobiście zweryfikowałem, to fakt, iż mój brat, kiedy zapewnia mnie o czymś ze swojego życia, to w absolutnej większości przypadków tak właśnie jest. W przeszłości miałem szansę to zweryfikować wielokrotnie. Jest on po prostu wiarygodnym świadkiem w takich kwestiach. Również to twierdzenie o trójnożnym kocie jest trywialne. Gdyby mój brat poinformował mnie, że przed jego domem stoi spodek UFO, to nie uwierzyłbym mu. To dlatego, że byłoby to wówczas bardziej prawdopodobne, że wystąpił u niego jakiś problem natury umysłowej niż to, że obcy odwiedzają naszą planetę, używając supertechnologii. Więc nie jest tak, że osobiście zweryfikowałem twierdzenie istnieje kot o imieniu Trufel, który żyje w domu mojego brata, przez na przykład odwiedzenie jego domu. Ale mam dobre powody, żeby sądzić, że to prawda. Innym przykładem mogłoby być powołanie się na konsensus 97% naukowców, którzy zajmują się klimatem naszej planety, kiedy rozważamy, czy powinniśmy wierzyć w taką propozycję jak globalne ocieplenie to realny problem. Nie jestem w stanie ocenić dowodów, które przekonały tych naukowców, bo nie mam odpowiednich kompetencji, ale mogę ocenić rzetelność metody naukowej jako całości. Okej, więc jak na razie nie widzę ani trochę miejsca dla wiary. Papaju, powiedz nam więcej o wierze.
Po pierwsze, Łukasz mówi, słowo prawd powinno być wymienione na sądów, bo ludzie mogą wierzyć w fałsz. Papież używa słowa prawda w sensie ludzkiego przekonania o tym, co prawdziwe, nie w sensie ścisłej logiki. Nie chodzi o to, że każda wiara dotyczy czegoś prawdziwego, tylko o to, że człowiek traktuje pewne rzeczy jako prawdy, nawet jeśli się myli. Papież mówi o postawie człowieka wobec prawdy, a nie o logicznej wartości zdań. Łukasz więc czepia się języka, a nie sensu. To błąd kategorii. Po drugie, mówi, że papież rysuje tylko dwie kategorie. Rzeczy, które wierzymy po prostu i rzeczy, które osobiście zweryfikowaliśmy. I twierdzi, że to błąd. Ale to nie jest prawda. Papież nigdzie nie twierdzi, że tylko dwie kategorie istnieją. On mówi o proporcji, nie o klasyfikacji. To jest cytat z papieża. W życiu człowieka nadal o wiele więcej jest prawd, w które po prostu wierzy, niż tych, które sam zweryfikował. To nie znaczy, istnieją tylko dwie opcje, to znaczy większość rzeczy, które uznajemy za prawdziwe, przyjmujemy na wiarę, nie przez osobiste badanie. Łukasz więc atakował zdanie, którego papież nigdy nie wypowiedział. To klasyczny błąd chochoła. Po trzecie, Łukasz sam swoim przykładem potwierdza sens papieża. Podaje przykład z bratem i kotem. Nie widziałem kota, ale wierzę bratu, bo jest wiarygodny. I to właśnie jest przykład tego, o czym mówił papież. Papież twierdzi, że większość prawd, które przyjmujemy, przyjmujemy zaufaniem do drugiego człowieka, nie osobistym doświadczeniem. Czyli Łukasz w praktyce zgadza się z papieżem, tylko nie rozumie tego, co czyta. To jakby ktoś powiedział, nie wierzę, że trzeba ufać ludziom, ale wierzę mojemu lekarzowi, bo jest wiarygodny.
Łukasz nie rozumie różnicy między wiarą religijną a zaufaniem poznawczym. Mówi, nie widzę miejsca dla wiary, ale wcześniej opisał dokładnie sytuację, w której zawierza komuś, czyli wierzy w coś, czego sam nie sprawdził. To jest wiara, tylko w szerszym sensie, niekoniecznie religijnym. Papież używa słowa wiara właśnie w tym szerokim sensie. Zaufanie do świadectwa innych, przyjęcie prawdy nie na podstawie dowodu osobistego, tylko wiarygodności źródła. Łukasz mówi, to nie jest wiara, bo rozumie wiarę tylko jako religijne wierzenie bez dowodów. Ale w filozofii i teologii wiara to zaufanie oparte na rozumie. Dokładnie to, co on sam opisuje z kotem. Po piąte, myli uzasadnienie z dowodem. Łukasz mówi, że ma dobre uzasadnienie, by wierzyć bratu. To prawda, ale to wciąż nie jest osobiste zweryfikowanie faktu. Czyli to wciąż wiara, tyle że rozumna. On ufa wiarygodnemu świadkowi, czyli wierzy, że mówi prawdę, bo ma podstawy. I to właśnie papież nazywa poznaniem przez wiarę. Nie ślepym wierzeniem, tylko rozumnym zaufaniem do innego człowieka. Łukasz więc myli dowód z uzasadnieniem i potem twierdzi, że nie ma miejsca dla wiary. Choć cały czas jego przykład to akt wiary z uzasadnieniem. Po szóste, używa przykładu, który sam sobie przeczy. Mówi, gdyby brat powiedział, że widział UFO, nie uwierzyłbym mu. No właśnie, czyli jednak jego wiara zależy od stopnia prawdopodobieństwa i wiarygodności źródła. A to dokładnie jest mechanizmem wiary rozumnej. Wiara nie oznacza, że wierzysz we wszystko, oznacza, że oceniasz, komu i czemu można zaufać. Łukasz więc potwierdza logikę papieża, tylko nie umie jej nazwać. Po siódme, po raz kolejny myli język filozoficzny z codziennym. Łukasz chce, żeby papież pisał jak akademik, używając terminów typu sądy o wartości logicznej, ale encyklika nie jest podręcznikiem logiki, to pismo duchowe i filozoficzne. Papież nie pisze w języku technicznym, bo chce być zrozumiały. Łukasz wygląda tu po prostu jak ktoś, kto nie rozumie gatunku tekstu, który czyta. To naprawdę zaczyna być dla mnie żenujące. Zobaczcie, bo Łukasz stawia dwa różne wymagania, w zależności od sytuacji. Wobec naukowców to pokora i brak kompetencji, wobec papieża pełna świadomość. To jakby ktoś mówił, nie znam się na fizyce, więc nie wypowiem się o grawitacji, ale filozofię i teologię to ja wam zaraz wytłumaczę. To niespójność intelektualna, bo albo uznajesz granice swojej wiedzy, albo nie. Łukasz nie ma wykształcenia w temacie, o którym mówi, a mimo to wypowiada się o niuansach epistemologii papieskiego tekstu.
No to prawda, że nie trzeba być papieżem, żeby mieć opinię, ale jeśli sam przyznajesz, że nie masz podstaw, to twoja opinia nie może być traktowana poważnie jak ocena merytoryczna. Łukasz rozumie, że nie jest kompetentny, żeby analizować klimat, bo nie zna się na nauce, ale nie rozumie, że filozofia i teologia to też dziedziny wymagające wiedzy i metod, no i lat nauki. Dla niego nauka to coś wymagającego kompetencji, a filozofia to coś, co każdy może ocenić po przeczytaniu fragmentu. To pokazuje ignorancję wobec samej natury wiedzy, bo filozofia właśnie uczy, czym jest wiedza i jak rozróżniać między opinią a poznaniem. Więc Łukasz wie zbyt mało, by ocenić własny brak wiedzy, a jednocześnie ma zbyt wysokie zaufanie do własnych ocen. Łukasz sam dostarcza klasycznego przykładu. Nie mam kompetencji naukowych, ale wiem, że papież się myli w sprawach wiary, filozofii i epistemologii.
Sobór naucza, że Bogu objawiającemu należy okazać posłuszeństwo wiary. To zwięzłe, ale bogate w treść stwierdzenie wyraża jedną z podstawowych prawd chrześcijaństwa. Podkreśla przede wszystkim, że wiara jest odpowiedzią wyrażającą posłuszeństwo Bogu. Wiąże się z tym uznanie Jego boskości, transcendencji i doskonałej wolności. Bóg, który pozwala się poznać autorytetem swojej absolutnej transcendencji, zaświadcza o wiarygodności objawionych przez siebie prawd. Przez wiarę człowiek wyraża akceptację tego Bożego świadectwa. Oznacza to, że w sposób pełny i w całości uznaje za prawdę wszystko, co zostało mu objawione, ponieważ sam Bóg jest jej rękojmią. Okej, więc po pierwsze Papaj mówi tutaj tak, jakby wiara to było coś, co dotyczy wyłącznie jego religii, co jest po prostu fałszem. Słowo pistis funkcjonowało na długo przed powstaniem chrześcijaństwa. Więc czemu pierwsze zdanie nie mówi Bogom objawiającym należy okazać posłuszeństwo wiary? Czemu nie powiedzieć, że wiara jest odpowiedzią wyrażającą posłuszeństwo Bogom? I nie mam pojęcia, czemu wiara miałaby się wiązać z uznaniem jego boskości, transcendencji i doskonałej wolności. Ludzie pokładali wiarę w setki różnych bogów tysiące lat przed powstaniem chrześcijaństwa. I ludzie pokładają też wiarę w inne rzeczy niż bogowie.
I've seen what I've seen. Everybody needs to know that this is reality. If you're going to speak the truth, then why does it matter? I'm a faith-filled man. I believe in faith issues. I'd say put your faith in Jesus and also believe that UFOs exist too.
Drogi chrześcijaninie, droga chrześcijanko, co sprawia, że myślisz, że kiedy ty używasz wiary, żeby dojść do jakiegoś wniosku na temat swojego Boga, albo dojść do wniosku, że On istnieje, to ty masz rację, a wszyscy inni ludzie należący do innych religii się mylą?
Łukasz po raz kolejny myli wiarę religijną, czyli postawę zaufania wobec Boga objawiającego się człowiekowi, ze słowem wiara w sensie językowym, czyli po prostu wierzyć w coś, jak w UFO czy w szczęście. Papież w cytowanym fragmencie nie mówi o wierze w ogóle, tylko o posłuszeństwie wiary wobec Boga objawiającego się. To zupełnie inna kategoria. Papież mówi o konkretnej teologicznej wierze, virtus fidei, a nie o wierzeniu w cokolwiek. Dalej. Łukasz cytuje fragment, który od początku dotyczy chrześcijaństwa i jego rozumienia wiary, po czym zarzuca papieżowi, że mówi tak, jakby wiara dotyczyła tylko jego religii. To absurdalne, bo cały dokument Fides et Ratio jest o wierze chrześcijańskiej. Zarzuca więc papieżowi coś, co jest oczywiste i zamierzone. To jakby ktoś krytykował podręcznik biologii, że cały czas mówi o organizmach żywych. Następnie Łukasz mówi, że słowo pistis istniało przed chrześcijaństwem, więc papież nie powinien używać go w sensie chrześcijańskim. Ale papież nie pisze o greckiej etymologii, tylko o teologicznej treści wiary w objawienie. Język teologii zawsze nadaje pojęciom nowe znaczenia, tak samo jak nauka robi to z codziennymi słowami, jak pole, masa, energia. Potem Łukasz pyta, dlaczego nie powiedzieć, że wiara jest posłuszeństwem wobec bogów? Bo Sobór Watykański I i papież piszą o Bogu objawiającym się w chrześcijaństwie, nie o politeizmie, ani o filozoficznych pojęciach bóstwa. To inna kategoria bytu i objawienia. Wiara w chrześcijaństwie zakłada relację z osobowym Bogiem, który się objawia, a nie z jakimś mitem czy siłą natury. Łukasz mówi też, że ludzie pokładali wiarę w setki bogów i w UFO, więc dlaczego twoja wiara miałaby być słuszna? Ale to porównuje wiarę teologiczną opartą na objawieniu z wierzeniem w zjawiska bez objawienia lub dowodu. To tak jakby powiedzieć, wierzysz w Boga, ktoś inny wierzy w jednorożce, jesteście tacy sami. No nie, bo przedmiot wiary jest zupełnie inny. W jednym wypadku to osobowy Bóg, który się objawia, w drugim fantazja, mit lub domysł. Kolejny błąd to pytanie Łukasza. Dlaczego ty masz rację, a inni wierzący w inne religie się mylą? Zakłada, że wszystkie systemy wierzeń mają równą wartość poznawczą, co jest po prostu nieprawdziwe. Nie każda wiara opiera się na tym samym typie dowodu, objawienia czy spójności logicznej. To, że wiele religii używa słowa Bóg, nie znaczy, że mówią o tym samym Bogu.
Najśmieszniejsze są fragmenty, gdzie papa mówi, że Bóg zaświadcza o wiarygodności objawionych przez siebie prawd. I to, że uznajemy za prawdę to, co zostało objawione, bo Sam Bóg jest tego rękojmią. Dokładnie te same zdania mogłyby być wypowiedziane przez hinduistę. Uważam, iż prawdy objawione w Bhagavad Gicie są wiarygodne, ponieważ sami bogowie nam je objawili. Moi drodzy katolicy, to, że stwierdzenia w Biblii to jest cokolwiek, czym ktokolwiek powinien się przejmować, to jest dokładnie ta rzecz, którą wy musicie dopiero wykazać. Nie można powołać się na objawione prawdy, żeby wykazać, że twoja wiara jest słuszna. Bo sama idea, że to, co wy proponujecie, to są objawione prawdy, to to jest dokładnie ta rzecz, którą my kwestionujemy.
Po raz kolejny Łukasz popełnia błąd ekwiwokacji. Mówi, że dokładnie te same zdania mogłyby być wypowiedziane przez hinduistę. To prawda tylko językowo, ale nie znaczeniowo, bo słowo objawienie w teologii chrześcijańskiej nie oznacza tego samego, co w religiach politeistycznych. W chrześcijaństwie objawienie to konkretne wydarzenie historyczne. Bóg, który przemówił do ludzi, wszedł w historię, na przykład przez Abrahama, Mojżesza czy Chrystusa. W hinduizmie tak zwane objawienie to raczej kosmiczna inspiracja, a nie osobowe samoudzielenie się Boga. Czyli te same słowa, inne znaczenia i założenia metafizyczne. Łukasz myli dwa zupełnie różne pojęcia tylko dlatego, że brzmią tak samo. Dalej. Łukasz zarzuca papieżowi, że ten nie udowodnił, że Biblia to objawienie. Tylko że to nie jest celem tego fragmentu. Papież nie prowadzi dowodu na istnienie objawienia. On opisuje, czym jest wiara, jeśli objawienie jest prawdą. To opis z wnętrza systemu teologicznego, nie jego zewnętrzne uzasadnienie. To jakby ktoś czytał podręcznik medyczny i mówił: ha, ale oni w ogóle nie dowodzą, że człowiek ma ciało. Ten zarzut jest poza tematem. Łukasz krytykuje coś, czego tekst w ogóle nie miał na celu udowodnić. Następnie Łukasz twierdzi, że papież powołuje się na objawione prawdy, żeby dowieść, że objawienie jest prawdziwe. Ale papież tego nie robi w tym fragmencie. On nie próbuje udowodnić, że objawienie jest prawdziwe, tylko tłumaczy, że wiara chrześcijańska polega na przyjęciu prawd objawionych, bo rękojmią ich jest sam Bóg. Czyli papież opisuje strukturę aktu wiary, a nie dowód logiczny na prawdziwość religii. To różnica między teologią a apologetyką. Łukasz tego w ogóle nie rozróżnia. Dalej. Łukasz porównuje chrześcijańskie objawienie do hinduistycznych pism i mówi, że mogliby powiedzieć to samo. Ale nie wszystkie religie są epistemicznie równe. Chrześcijaństwo od początku opiera się na świadectwie historycznym, na wydarzeniach, które miały miejsce w czasie i przestrzeni. To nie jest intuicyjna inspiracja czy poetycki mit. Łukasz popełnia także błąd, bo żąda dowodu w niewłaściwym miejscu. Mówi, To, że stwierdzenia w Biblii to coś, czym powinniśmy się przejmować, to wy musicie dopiero wykazać. Ale to nie jest zarzut wobec papieża, to pytanie do apologetyki, nie do fides et ratio. Papież zakłada tu, że mówi do wierzących i do ludzi rozumiejących sens objawienia. Żądanie dowodu w tym miejscu to błąd przeniesienia ciężaru dowodu, atakowanie twierdzenia, którego tekst nie miał zamiaru dowodzić.